Od kiedy zacząłem grać w tej Superlidze, zawsze sobie stawiałem bardzo wysoką poprzeczkę. Chciałem z każdym sezonem być coraz lepszy, rozwijać swoje słabsze elementy, rozwijać swój repertuar rzutów. Tak, udało mi się te 11 razy przekroczyć barierę 100 bramek, to nie jest łatwa robota, bo jest to dużo wyrzeczeń, tak. Trafiłem na fantastycznych ludzi w swoim życiu, trafiłem na fantastyczne kluby, udało mi się zdobyć wiele medali z tymi klubami. Teraz <laughs> jestem w domu i co mogę powiedzieć, jestem szczęśliwym człowiekiem i zawodowym sportowcem.
Maciej! Jakub! To jest bramka numer 2000 w Superlidze Bartłomieja Tomczaka.
Byłby wstyd, jakby to nie wpadło, tym bardziej, że to był rzut karny. Udało się, bardzo się z tego cieszę. Lepszego scenariusza nie mogłem sobie wymarzyć. Pełna hala, derby Wielkopolski Południowej. Coś fantastycznego, a wiele lat zapamiętam tą chwilę. Tworzymy jako klub, jako miasto niesamowitą historię. Długie 19 lat czekałem na powrót do domu, ale jak wracać, to w takim stylu, bo to, co piszemy w tym sezonie, to jest coś fantastycznego. Ja wszystkim powtarzam dookoła, że my mamy tu taką małą Ligę Mistrzów i każdy mecz to jest święto, każdy mecz to jest niesamowita dawka emocji. Tworzymy świetne widowiska. Dziękuję przede wszystkim mojej żonie, zawsze się mną opiekowała i tak jest do dzisiaj i przez to może tak długo mogę grać, bo bez niej na pewno byłoby to niemożliwe. Bardzo dużo mi emocji teraz buzuje we mnie, ale to są bardzo pozytywne emocje i fajnie, że to się dokonało. A teraz już z górki i żebyśmy jak najwyższe miejsce na koniec sezonu wraz z moją ukochaną Ostrowią zdobyli.